Hej, siemaneczko, ja jest... Nie powiem, nie powiem już kim, bo zmieniłem nazwę kanału, więc no nie będę tam mówić. Ale dzisiaj na odcinku będziemy coś budować lub może podróżować. I proszę, zostawcie mi suba. Lecimy po dziesięć subów. Kto, kto chce kliknąć, to kto kliknie, znaczy kto kliknie mi tego suba z góry, bardzo dziękuję. I oczywiście nie zapomnijcie o łapte, łapeczce w górze. I dzisiaj bonus w postaci filmiku z kamerką. Znaczy nie, no nie dzisiaj, ale jak dobijecie dziesięć lajków, dziesięć lajków, powtarzam, dziesięć lajków i jednego suba na kanale, to nagram filmik z kamerką i zobaczycie, jaką mam twarz. Oczywiście trochę się tam zamarzę i coś tam innego. No ale nie, nie wiem, nie wiem jak będę nagrać twarz, bo ja mam wtedy pierwszy filmik z kamerką, tak w ogóle, ale no nie szkodzi za bar-, nie szkodzi za bardzo. Ja oczywiście kamerkę dam w miejscu tam, no po prostu na najwyższym miejscu ekranu, tam gdzie teraz na przykład, tam gdzie teraz widzicie te drzewka na tej górce pięknej, wspaniała, to właśnie tam będzie moja kamerka i tam będziecie mogli zobaczyć moją twarz. Oczywiście w którymś tam odcinku. Jak dobijecie dziesięć łapek, bo nie wbijecie dziesięciu łapek, no to nie jeden sub wam odpuszczę, ale jeżeli nie wbijecie dziesięciu łapek w górę, to filmiku z kamerką nie będzie, a zrobię inny special, który wy napiszecie mi na dole w komentarzach. I wtedy wam będę za to mega, naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny, jeżeli mi napiszecie w komentarzu pomysły. Bo ostatnio mi nikt nie pisał na komentarzu. Szkoda. Szkoda, ale, ale wymyśliłem własny pomysł na odcinek. Na szczęście jestem jakiś kreatywny. Nie jestem... Może muszę to przyciszyć nawet. Mam za głośny. Dobra, to tak może być. Yy, dobra. Yy, po, przed odcinkiem sobie zrobiłem basen. Tam farmę drzewek będę mieć. A dzisiaj zajmiemy się czymś innym, bo zajmiemy się jakimś tam takim posągiem. Teamowice na przykład. No nie wiem, jak go zbudować, na przykład zbuduję jakiś diaks blok czy coś takiego. Ale na razie postawiam tutaj coś takiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kop, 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 kop. Kop, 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 kop.
Albo wy, wy będziecie widzieć napis Made by F B X G G, to, to właśnie w tym, w tym miejscu będzie moja kamerka, albo przynajmniej spróbuję ją tak ustawić, bo jak mi się nie uda, no to gdzieś tutaj na przykład po ekranie będzie kamerka, na przykład nie wiem, tu, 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 tu mo, może być na przykład wszędzie, jeżeli mi się nie uda kamerki ustawić. Także zostawiajcie lajki pod filmem i kiedy... I, i potem nie wiem, co zrobię. Cyk. Um, może mi nie starczyć niestety kobla na coś, coś takiego, ale tutaj spróbuję to potem jakoś zapełnić, tym na przykład jakim, no nie wiem, jakimś tam blokiem czy coś takiego. To będzie coś takiego. A tutaj zabieram teraz ten. No, na przykład, no nie wiem, co zrobić. O, pierwsze drzewko na Teamowicach, które mi urosło. Nice. Eee, dobra, co by tutaj wyjąć? Dobra, jeden węgiel na pewno mi się, węgiel mi się na pewno przyda, bo muszę zrobić pochodnie, żeby tam oświetlić. I nikt tam nie, nikt o tym nie będzie wiedzieć. Proszę, nie mówcie nikomu, ani Dawidowi, ani Mateuszowi, że... Znaczy, no nie wiem. Po prostu nie mówcie nikomu, że ja mam tajną skrytkę. Nawet, nawet no nie wiem, kumplowi, który to ogląda, siostrze, bratu, którzy oglądacie na przykład mnie, to proszę nie mówcie im, gdzie ja mam tajną bazę. Albo w ogóle nie mówcie temu, jak obejrzycie ten filmik, na przykład pójdziecie do znajomego, to proszę nie mówcie mu o tym. Będę wam wtedy zaraz z góry wdzięczny. A na przykład ten znajomy jest moim widzem, bo jeżeli, bo tylko moi widzowie będą mieli tam dostęp i tam będą moje suby. Czyli ci, którzy subskrybują kanał, yy, znajdą się tutaj, bo tu będą, będzie potem scho-, schodek i mnóstwo tabliczek z nazwami ten, znaczy ogólnie ze subami, bo napiszę, ile mam tu subów. Napiszę na przykład tabliczek dzięki za suba, dzięki za suba i tak dalej, bo tutaj, tutaj będzie krypta moich, krypta moich subskrybentów. Oni akurat tu będą. O, to wygląda całkiem ładnie. Mi się wydaje, że mogę zrobić sobie tak na przykład. Tak, o tak. Tu mogę zrobić tak, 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 tak. Cyk, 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 cyk. Dobra.
Czym to ja miałem się zająć? A, dobra, diament. Moim posągiem, czy jakimś tam cokolwiek posągiem, jak mi się uda jakiekolwiek zbudować. Tak w ogóle, zauważcie, ile mam głodu. Dwa głodu. Lol. Dobra, tam jest owca. Może się tak zakradnę po nią i ją zabiję. To będzie dobry plan na życie. Cyk. Ona mnie nie widzi. Ona mnie nie widzi. Dobra. Zakradnę się, żeby te owce nie myślały, że ja chcę ją zabić. Tylko na przykład zbierzmy kobla. Nie, dobra. Dobra, to mnie nie widzi. A, dobra. Jest, dobra. Dobra, polowanie, mission complete. Dobra. Odpaliśmy sobie tylko przy... To będzie coś takiego, to będzie taka dymiarka na przykład w tej stronie, to fajnie wygląda całkiem. Chociaż to może mnie też wydać trochę. Yy, dobra, co tutaj możemy zbudować? Na pewno jakiś armor stand zbudujemy tutaj. Cyk. Tutaj zbudujemy coś takiego. Cyk. Cyk. Widzowie, ja wiem, że jest dużo kanałów Aqua Team, ale ja jestem jednym z kanałów, które właśnie próbują się wybić. Sorki, że to jest takie małe, ale no niestety, jak się mogliśmy powiedzieć, że wygląda to jak na no dosyć mizernie. Taki chuderlak. Nie zwracajcie uwagi na nic. Co? Zwracajcie tylko uwagę na to, co ja sobie robię na filmie. Ok? Bo jeżeli na, jeżeli na przykład wam, no nie wiem, kto tutaj, ktoś tam łamie, to odpowiedzcie. Wtedy wam pozwalam przerwać filmik. Nie, nie, nie no, oczywiście, oczywiście napiszcie w komentarzu, Kamil, po co to mówisz, to przypnę wam serduszko. O Jezu, mam pół serduszka. Jak mówimy już o serce.
Cyk, cyk. Up, dobra, jest. Mogę zejść w dół. Normalnie. Dobra, jest. Mogę wejść do domu teraz. Jaki to będzie fart, jak w ogóle, jak ja w ogóle przeżyję. Szybko, muszę, muszę wziąć, muszę wziąć jakikolwiek jeden kamień. Bierz kamień, bierz, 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 bo inaczej się nie... A, Tutaj będzie wieszak z Teamowic. Potem będzie większy ten wieszak, bo tutaj jest dopiero pomnik tego wieszaka dopiero stawiany. Później w nas, chyba w którymś tam odcinku do, do, go dokończę. Poza odcinkiem zbudowałem sobie basen i hodowlę dla drzewek. Tak poza tym ten odcinek ma już jedenaście minut, bo widzę sam, ile to czasu zajmuje. Wy nie widzicie na szczęście yy, tam pod napisem Minecraft jeden szesnaście jeden single player, że tam pisze stop, znaczy, że tam pisze, ile macie ten nagrywanie. To jest dokładnie tutaj, o, tutaj mam napis, a wy tego napisu tutaj nie macie. To jest mega słabe, ale ja wam powiem już, która obecnie jest minuta filmu do, dobija do, do ten, jest połowa do dwunastej minuty ponad już. Już jest jedenasta minuta i czterdzieści trzy sekundy. Hopa! Idę sobie dokończyć ten. Hmm. <laughs> Tutaj będzie coś takiego. I tutaj może będzie ten. Już mogłem respić mopki. A niestety jak spadnę, to zostanie mi dwa i pół serduszka. I wychodzę. Ja się z wami już żegnam tym oto pięknym, tutaj nieubranym posągiem, ale jak zdobędę zbrojkę, to na pewno będzie lepsze. Lepiej. E, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale wraz z dzwonkiem i pamiętajcie umowę. Filmik z kamerką, jak dobijemy dziesięć lajków. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemandelo!